Procesor Intel Core i siedem, grafika H D Intel Ultra, dysk S S D, obudowa R G B, teraz za jedyne dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie, moi drodzy, to nie żart. Oto stoi przed wami gotowiec z popularnego serwisu sprzedażowego, nabyty przeze mnie za kwotę bagatela dwa tysiące dwieście złotych. Jedno jest tutaj pewne. To jeden z najgorszych, o ile nie najgorszy zestaw komputerowy oferowany przez, w cudzysłowie, renomowaną firmę na Allegro. Co w nim siedzi? Stary i dobrze wspominany Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset bez dopisku K i F. Obecność zintegrowanej grafiki H D pięćset trzydzieści jest bowiem o tyle istotna, gdyż domyślnie P C ten nie posiada żadnej dedykowanej karty graficznej. Żadnej. I siódemkę chłodzi natomiast jakże popularny boksowy intelowski cooler. Wspierać miało to aż sześćdziesiąt cztery giga ramu D D R cztery o taktowaniu trzy tysiące dwieście megaherców, a całość osadzono na płycie Q sto siedemdziesiąt M C produkcji ASRocka, czyli mobasie ze słusznie minionej epoki, na którym doszukać można się jeszcze starego portu P C I. Jeżeli zaś chodzi o dysk, to tutaj sprzedawca proponuje nam kolejny budżetowy produkt w postaci półterabajtowego dwójpółcalowca Silicon Power. Wszystko to zasila istna bomba z opóźnionym zapłonem. Yy, tfu, wróć. czterystuwatowa jednostka renomowanej marki Akyga. Natomiast całość zamknięto w przynajmniej z daleka ładnie wyglądającej obudowie Gembird Formax tysiąc pięćset R G B. A jeżeli specyfikacja tego kompa jeszcze nie wywaliła was z foteli, to trzymajcie się naprawdę mocno, bo mam jeszcze kilka całkiem niezłych smaczków. Pierwsze primo. Procesor Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset, czyli całkiem niezłe C P U, nawet bym powiedział, że bardzo dobre, ale w dwa tysiące szesnastym, góra siedemnastym roku, a przypomnę tylko, że w chwili obecnej mamy już rok dwa tysiące dwudziesty piąty i w benchmarkach syntetycznych aktualnie ten procek przegrywa nawet z Ryzenem pięć tysiąc sześćset, którego w chwili obecnej używanego jesteście w stanie dorwać już poniżej stu złotych. Oczywiście sprzedający twierdzi, że jest to naprawdę świetny procesor, bowiem jego wydajność jest o aż dwadzieścia procent wyższa od i siedem cztery cztery siedemdziesiąt. Drugie primo, choć tutaj akurat jest to na plus, to płyta główna. W opisie aukcji widnieje bowiem informacja, że w gotowcu zamontowany zostanie MOBAS na chipsecie H sto dziesięć. Okazuje się jednak, że w środku otrzymałem inną płytę, z co prawda lepszym chipsetem Q sto siedemdziesiąt, jednak co z tego, skoro i siedem sześć siedemset bez dopisku K ma zablokowany mnożnik, zatem z podkręcania nici, a i jakakolwiek modernizacja o nośnik N V M E jest tu wykluczona ze względu na brak odpowiedniego złącza. Trzecie primo, zostałem ordynarnie oskamowany co do pojemności oraz taktowania pamięci RAM, które wcale nie wynosiło trzy tysiące dwieście, a zaledwie dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce.
Jakby tego było mało, po zweryfikowaniu specyfikacji okazało się, że z obiecanych sześćdziesięciu czterech giga jest tak naprawdę połowa, czyli trzydzieści dwa giga ramu w jednej kości i patrząc po opiniach innej osoby, która kupiła ten komputer, zdecydowanie nie jestem odosobnionym przypadkiem. Czwarte primo to dysk S S D. Z niezrozumiałych mi powodów osoba składająca ten komputer po prostu wcisnęła go w zakamarek obudowy, zamiast skorzystać z dedykowanych miejsc montażowych znajdujących się w piwnicy bądź po jasnej stronie mocy peceta. Piąte primo. W moim zestawie brakowało zaślepki P C I Express i wygląda to trochę tak, jakby po prostu ktoś już kiedyś tej obudowy używał, miał zamontowaną kartę graficzną, którą następnie wyjął, a komputer sprzedał. Szóste primo, no trzeba przyznać, że sporo się już tego robi, ale spokojnie, to jeszcze nie koniec, a tak na dobrą sprawę dopiero połowa. Pomimo obecności dwóch wolnych złączy Sysfan na płycie głównej, sprzedawca nie zastosował żadnego kontrolera, lecz postanowił spiąć wszystkie cztery śmigła do jednego złącza Molex na zasilaczu, przez co wszystkie chodzą cały czas na sto procent obrotów, co z kolei generuje dosyć spory hałas. Siódme primo. Patrząc na wnętrze tego komputera, a dokładniej na cable management, szczerze zastanawiam się, czy aby na pewno składała go zdrowa umysłowo dorosła osoba. No akurat jednej rzeczy jestem tutaj niemalże pewien. Składał to ktoś, kto o trytytkach chyba nigdy nie słyszał, a i z poczuciem estetyki też u niego kiepsko. Ósme primo. Generalnie wedle sprzedającego, który sprzedaje ten zestaw na Allegro, komputer jest w stu procentach nowy. Jak dla mnie jednak jest to wierutna bzdura, bo i siódemek szóstej generacji, jak i płyt głównych pod nie wydanych niemal dziesięć lat temu w ilościach hurtowych na rynku to raczej nie ma co szukać. Także generalnie jestem przekonany, że na pewno procesor oraz płyta główna, a bardzo i też możliwe, że i pamięć RAM pochodzą po prostu z demobilu i albo wyjęto je z jakiegoś innego gotowca, no albo były po prostu zamontowane w jakimś innym komputerze i była sobie powiedzmy taka firma poleasingowa, bo wiem, że takie marki też istnieją, które po prostu skupują komputery, później rozkładają je na części i sprzedają. No i bardzo możliwe, że płyta główna, procek oraz pamięć RAM są właśnie z takiego pochodzenia. Natomiast akurat co ciekawe, to po odpaleniu Crystal Disk Info i sprawdzeniu przepracowanych godzin dysku okazało się, że jest to równe zero. Także no właśnie, albo dysk rzeczywiście był w stu procentach nowy, albo ktoś po prostu usunął dane, bo takie przypadki też się zdarzają. Dziewiąte primo, aby w ogóle móc odpalić ten komputer i go dla Was przetestować, musiałem posiłkować się prywatnym kablem zasilającym, gdyż sprzedający takowego nie dołączył, choć jak się okazuje czasem nie jest to wcale takie oczywiste. No i wreszcie dziesiąte primo, bowiem zgodnie z tym, co sprzedający zamieścił w opisie, obudowa tego peceta posiada podświetlenie R G B, co w sumie by się zgadzało, oraz posiada szklany panel, dzięki któremu możecie sobie zajrzeć do wnętrza swojego sprzętu. A także posiada, uwaga, fenomenalny airflow. I o ile z tym pierwszym połowicznie jestem w stanie się zgodzić, bo owszem, panel przedni jest wykonany ze szkła, to tak już ten boczny niestety jest zwykłą pleksą. A co do airflowu, no to sami sobie zobaczcie, powiem szczerze, że nie sądzę, aby jakiekolwiek duże ilości powietrza mogły się przez te malutkie szczeliny pomiędzy szybą a elementami skrzynki wcisnąć. To tyle, jeżeli chodzi o przedstawienie całego zestawu i mam nadzieję, że po tych moich wszystkich wyjaśnieniach nawet osoby, które niespecjalnie ogarniają tematykę pecetów, będą już wiedzieć, dlaczego jest to dosłownie jeden z najgorszych, jeśli nie najgorszy i najbardziej przepłacony komputer, jaki tylko można znaleźć. Jeżeli natomiast chodzi o samą jednostkę, to została ona przeze mnie zakupiona za prywatne środki, jakby zgromadzone dzięki YouTube'owi i nie zamierzam go absolutnie nigdzie nikomu dalej odsprzedawać, bo po prostu chyba nie miałbym nawet sumienia. Myślę, że nawet za pięćset złotych, gdybym chciał go sprzedać, to już by było dużo. E, także po prostu skorzystam z czternastodniowego zwrotu i zarówno kaska do mnie wróci, jak i komputer ode mnie wyjedzie. I mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni. Jeżeli więc to wszystko mamy już wyjaśnione, to przejdźmy może do testów tego Ancymona, a później pozwolicie, że przedstawię Wam jeszcze swoją propozycję zestawu komputerowego za praktycznie identyczną, jeżeli nie nawet niższą kwotę. Także co? Lecimy! Nie ma co owijać w bawełnę, żadnej z używanych przeze mnie do testowania gier nie udało się uruchomić w stałych sześćdziesięciu klatkach na domyślnych ustawieniach. Drobnym wyjątkiem był tu jedynie Minecraft, gdzie max to dziewięćdziesiąt klatek po obniżeniu ustawień do granic możliwości, domyślne nastawy powodują spadek do pięćdziesięciu czterech, zaś wysokie do zaledwie dwudziestu ośmiu F P S ów. O shaderach nawet nie wspominam. Dalej było już tylko gorzej. H D pięćset trzydzieści to układ nadający się do pracy biurowej lub co najwyżej jako domowe centrum rozrywki. Fortnite i tryb wydajnościowy z trudem utrzymywał się w dwudziestu ze sporadycznymi spadkami do zaledwie dziewiętnastu klatek. G T A pięć? Zawrotne osiemnaście ramek obrazowych na najniższych ustawieniach w tysiąc osiemdziesiąt p. C S dwa? Zapomnij, czternaście F P S ów przy ustawieniach esportowych. Co prawda zmniejszenie rozdziałki z tysiąc osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia p zapewniłoby nieco więcej klatek, jednak nie zmienia to faktu, iż nadal w większości nawet starszych i mniej wymagających tytułów nie udałoby nam się uruchomić, przebijając magiczną barierę płynności w postaci sześćdziesięciu F P S ów. Co do samej kultury pracy oraz temperatur również tragedia. I siódemka grzała się do ponad dziewięćdziesięciu jeden stopni, sekcja zasilania osiągała podobne wartości, zaś hałas, cóż, czterdzieści dwa decybele to o wiele, wiele za głośno, nawet jak na tak tani zestaw.
No dobra, moi drodzy, jak widać stara i siódemka jeszcze w dodatku z samą Integrą zdecydowanie szału nie robi. Powiedziałbym nawet więcej, że jest to po prostu porażka. I oczywiście dwa i pół tysiąca złotych, jakie przyjdzie nam zapłacić za ten komputer, nie jest specjalnie wyśrubowaną kwotą. Ba, powiedziałbym nawet, że jest to naprawdę niewiele, jeżeli chodzi o zakup peceta do gier, aczkolwiek można za te pieniądze złożyć dużo, dużo lepszy pecet, nawet uwzględniając takie rzeczy jak usługa montażu, system i tak dalej. Choć co do systemu, to tutaj też bym polemizował, bo de facto nie dostałem do tego kompa ani naklejki, ani nawet klucza, jakim był on aktywowany, więc raczej wartość zainstalowanej kopii Windowsa na nim jest dosyć znikoma, jeżeli oczywiście ta licencja jest w ogóle legalna. Pozwólcie mi więc, że w tym momencie przedstawię Wam swoją propozycję peceta za praktycznie identyczne pieniądze, a jeżeli bylibyście zainteresowani zakupem takiego kompa bezpośrednio jakby ode mnie, no to ta maszyna będzie do sprzedania po odcinku, więc piszcie w D M-ach, można na Instagramie, na Discordzie, gdzie byście chcieli. A tymczasem zobaczcie, jakie komponenty wybrałem. Do swojej propozycji wybrałem, a jakże, Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset, będącego praktycznie jedynym słusznym wyborem w tej cenie. Co warto wspomnieć, osobiście akurat zakupiłem wersję Box, czyli zestaw z chłodzeniem, które rzecz jasna wykorzystamy. Jeśli jednak dysponujecie nieco większym budżetem, warto zainwestować w inny, niereferencyjny cooler. Przy tak ograniczonym budżecie nie ma co oczekiwać od płyty głównej zbyt wiele. Postawiłem więc na jednego z najtańszych, bowiem kosztujących około dwieście pięćdziesiąt złotych mobasów w postaci A pięćset dwadzieścia H D V produkcji ASRocka. Niestety większość tanich B czterysta pięćdziesiąt w ostatnim czasie nagle zniknęła ze sklepów. Przechodząc zaś do pamięci, wykorzystałem dwie ośmiogigabajtowe kości Patriota o taktowaniu trzech tysięcy sześciuset megaherców, zaś nośnikiem danych stał się Adata siedemset dziesięć Legend o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów, z co ciekawe zamontowanym już fabrycznie mini radiatorem. Kartą graficzną w tym zestawie zostanie znany i kochany R X sześć tysięcy sześćset, który już niejednokrotnie gościł w moich materiałach o tanich pecetach. Z racji fajnej promocji wziąłem akurat wersję Challenger od ASRocka, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, aby zastosować inne, lepsze wydanie. Wszystko zasili pięćset pięćdziesięciowatowa jednostka M S I, z którym mam co prawda do czynienia po raz pierwszy, jednak udało się go wyrwać na sporej przecenie. Oczywiście do ceny zestawu doliczę regularną kwotę około dwieście czterdzieści złotych. Całość zamknąłem w kosztującej około dwieście złotych obudowie Silver Monkey X kasetę z wymienionymi wentylatorami na Lunary produkcji Kruxa. Te dwie części dostałem co prawda w ramach współpracy i wykorzystałem tylko po to, aby nie musieć kupować nic nowego i tym samym pozbyć się zalegającego sprzętu. Na obudowę zostaje Wam więc kwota około stu pięćdziesięciu złotych, I w tym budżecie mogę polecić Fury Shobo S H cztery F lub Cruxa Waco, które będą idealne dla takiej konfiguracji. Linki do wszystkich części w X KOM zostawiam Wam oczywiście w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Tymczasem ja zabrałem się za instalację systemu, tutaj akurat Windowsa jedenaście, no i oczywiście przeszedłem do testów. Na pierwszy ogień jak zwykle syntetyki i względem naszego gotowca, na którym wyniki były po prostu śmieszne, tutaj wygląda to całkiem nieźle. Ryzenik pięć sześćset w Cinebenchu wykręcił niemal dwa razy tyle co stara i siódemka, a połączenie go z R X-em sześć tysięcy sześćset daje naprawdę przyzwoity wynik, jeżeli chodzi o ogólną wydajność w trzy D Marku TimeSpy. Co do gierek, to zacząłem akurat od G T A, gdzie liczyć możemy na stabilne sto F P S ów, nawet przy ustawieniach bardzo wysokich. Kontrast w stosunku do gotowca z Allegro jest więc jak widać ogromny. Dalej pokusiłem się nawet o Cyberpunka, który o dziwo również daje radę. Włączając F S R i ustawiając suwaki na niskie, powinniśmy móc pograć w niemal stałych stu klatkach. C S dwa to osiemdziesiąt sześć do stu czterdziestu ramek obrazowych w jeden procent low. Wydaje się całkiem nieźle, choć jak na tę konfigurację osobiście moim zdaniem wynik jest delikatnie zaniżony. Bardzo fajnie wypadł również Fortnite. W trybie wydajnościowym mamy niemal dwieście klatek w jeden procent low, zaś maksując detale na ultra możemy liczyć na ponad sto. Odpaliłem również Minecrafta, który bez problemu generował po kilkaset F P S ów, nawet na bardzo wysokich ustawieniach. Udało się również uruchomić shadery, przy których w zależności od detali mieliśmy od stu dwudziestu do ponad dwustu klatek. A propos kultury pracy, hałas przygotowanego przeze mnie zestawu był znacznie niższy aniżeli w przypadku gotowca. Pomimo boksowego kulera maksymalnie trzydzieści siedem decybeli jest tu naprawdę świetnym wynikiem. Temperatury również nie są w tym wypadku złe, no może poza prockiem, który potrafił wbić osiemdziesiąt cztery stopnie na rdzeniu i jeżeli macie tylko możliwość, zdecydowanie doradzam zakup innego kulera. Jak więc widać, pomimo bardzo zbliżonej ceny, różnice między tymi dwoma konfiguracjami to ogromna przepaść. Podsumowując więc dzisiejszy materiał, myślę, że z powodzeniem, bez jakiegokolwiek naciągania, mogę przyznać śmiało, że kupiłem najgorszego albo ewentualnie jednego z najgorszych gotowych pecetów, jakie można tylko sobie znaleźć na Allegro. Natomiast, żeby oczywiście nie było, ja absolutnie nie twierdzę, że wszystkie komputery, które jesteście w stanie tam kupić, są złomami. Bo absolutnie tak nie jest, jest tam naprawdę wiele fajnych pecetów i nawet firma, od której kupiłem ten komputer, ma w swojej ofercie całkiem fajne i całkiem nieźle wycenione jednostki z Ryzenami i R T X-ami. Czemu więc dodatkowo do oferty wprowadzają takie złomy?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia i chyba już nigdy się tego nie dowiemy. Jeżeli natomiast sam materiał Wam się spodobał, to wiecie śmiało co robić. Zostawcie proszę łapeczkę w górę, możecie też walnąć jakiś miły komentarzyk, będzie mi serio mega miło. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie śmiało i postaram się ogarnąć za parę tygodni czy tam parę miesięcy jeszcze jakiegoś gotowca do przetestowania. A z mojej strony to byłoby już w sumie na tyle, także będę powoli spadał, więc do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się i cześć!